Siema, siema, z tej strony oczywiście Elvisoo, witam was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale, tutaj właśnie z tym jegomościem, siemano, właśnie w tym odcinku z nami jest Abra, siemano byku, siema, witaj, siema, co u ciebie słychać, co?
Siema!
Powiedz, stary, co u ciebie słychać? Mów.
Ty, jestem w górach.
No brawo, no, dokładnie, stary, no po prostu to powiem ci, że no, jest to bardzo ładnie, ale, aha, tu jest, a tutaj, stary, jesteś, okej, to ja gadałem do krowy, dobra, to nie było tematu, okej, nie było tematu, ja gadałem z tym Abrą.
Nie żartuję. To ty, ty mnie z krową po... Jezu, co za gość.
No podobne skiny, nie? Dobra, nie gniewaj się, a więc właśnie, moi kochani, w tym odcinku.
No co za gość.
Dobra, stary, tam spokojnie, to była tylko krówka, nie? I nawet spoko wyglądała, no, no wiesz, to się nie przejmuj, nie? Co? Nie gniewasz się? Co?
Eee, nie, gościa pogrzało, naprawdę go pogrzało.
Dobra, okej, właśnie, moi kochani, w tym odcinku polecimy sobie właśnie tutaj.
Nie, no serio, no.
Dobra, ale stary, spokojnie, to była tylko krówka, więc no właśnie tutaj, moi kochani, w tym odcinku polecimy sobie właśnie tutaj z tym jegomościem do kopalni właśnie w górach, tylko po to, aby zdobyć oczywiście niewyobrażalną ilość emeraldów, ponieważ to właśnie mam sobie kill na fortunkę dwa, no może to nie jest trójeczka, ale jest fortunka, więc spoczko, więc no właśnie tutaj każdy wie, że na emeraldach występują, znaczy na, na emeraldach występują emeraldy. W górach mamy właśnie tutaj normalnie rudy emeraldów, więc polecimy sobie właśnie teraz do kopalni i będziemy sobie szukali właśnie jakiejś kopalni ogólnie ciekawych i emeraldów, więc stary, co startujemy chyba, tylko to właśnie nie mam pojęcia, gdzie się możemy wkopać, wiesz? Nie mam pojęcia, stary. Co robimy, co? Może właśnie jakoś tutaj, nie wiem, byle gdzie.
Ty no stary, no wkopujemy się po prostu w góry. Masz kwiatek, kop pod kwiatkiem.
Dobra, stary, byle gdzie. O, pod kwiatkiem na przykład, <laughs> dobra, okej, niech ci będzie. Więc komuś właśnie jakoś się wkupił obok siebie, więc serio, zobaczymy, co z tego będzie, bo to właśnie, no, no jak dla mnie, no potrzebujemy właśnie tutaj jakiejś kopalni, więc zobaczymy, co z tego będzie. Może będzie jakaś, nie wiem, chociaż spoko kopalnia, ponieważ no chyba każdy wie, że jest różnie, że się nie wiem, stary, jak coś będzie, to się po prostu nawkopujemy, okej, ponieważ no, jest w ogóle tak ciężko znaleźć kopalnię się wkopując, więc zaraz zobaczymy.
A jak nisko my się chcemy, stary, wkopać?
Więc teraz cyk.
O nie, gravel!
O, zaczęło się, okej, serio, zaczęło się. Tego najbardziej nie lubię, tego najbardziej nie lubię w swoich odcinkach, że sobie właśnie jakoś tam kopię spokojnie, no i nagle bum, nie mam łopaty, nie? Teraz mam, o, coś tu jest, więc spoko, o, zaczęło się, to właśnie pikowalo, więc właśnie, moi kochani, w tym momencie, subs- okej, subskryb...
Okej. Jest cave. Tu jest kolejne. O, złotko! Ja biorę złoto, elo.
dobra, su sub subskrybujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, nowe odcinki z nowej serii codziennie, więc właśnie jest to bardzo ważne, a w tym momencie każda osoba, która strzeli suba oraz dzwona i napisze w, w komentarzu szmaragd, otrzyma ode mnie serduszko, no ale mówię, subskrybujcie, bo to, żeby nie było, bo też będę sprawdzał, nie, więc tym bardziej subskrybujcie kanał, a każdy zna reguły.
A, mam dziewięć złota, typie, elo.
Dobra, startujemy, to właśnie mamy jakiegoś emeralda, widzę, więc uwaga.
A co my robimy?
E, no w tym odcinku, stary, kopiemy, kopiemy, kopiemy!
Ale co?
No wszystko, no, no głównie emeraldy, wiesz, to właśnie się bym na nich tutaj głównie skupił, okej?
Diaksy?
Dobra, siemano byku, wiesz co?
Ty, tutaj był emerald, to ja sobie go wykopałem.
Stary, to może jakoś teraz skręcił, bo to jest jakiś właśnie widzę, że dziwny zamek, więc spoczko, bo to jest właśnie jakoś teraz tędy, stary, nie mam pojęcia, gdzie.
Złoto!
Dobra, i no, tu jest, czekajcie, w górach też jest jakaś sporo, sporo złota, czy jak, nie mam stary pojęcia, ale chyba tak, nie, o, o, proszę, mam tutaj właśnie jakiegoś kolegę, więc bardzo fajnie.
Mam kolejny.
I mam stary fortunkę dwa, a z obydwu rud emeraldów wyle wyleciał mi po jednym emeraldzie, okej, czaisz to? No jakby, no jest to trochę kompromitujące jednak, okej, nie ukrywajmy tego, więc teraz tych stary właśnie jakoś sobie dalej szukamy.
Ej, ale to jakiś oszukany ten cave.
Co? No tutaj powiem ci, że były tylko na razie te właśnie trzy emeraldów, to jest i tak dość sporo jednak. Uwaga, uwaga, no okej. Ło, wyleciało mi stary sześć trzy?
Ej, aż trójeczka, czaisz, to trzy emeraldy. Ej, to jest nawet, powiem ci, że bardzo dużo, więc no bardzo fajnie. Więc właśnie, dobra.
E, mi też, mi też wyleciał z jednego trzy, ale ja mam fortunkę trzy, tak.
Ale ty masz fortunkę trzy. No właśnie, więc serio na, na odcinku bądź do końca, bo może być mega ciekawie.
A gdzie ty jesteś w ogóle, byku?
Okej, właśnie tutaj stoję obok ciebie, wiesz, tak to właśnie tutaj mega obok ciebie cały czas stoję i nawet za tobą idę.
O, siemano.
Więc dalej jeszcze jak się sobie tutaj polecimy tędy na przykład i szukamy dalej właśnie jakichś tutaj właśnie cave'ów.
O nie, dwa baby zombiaki, stary.
O nie, to jest najgorsze, serio, to jest najgorsze, dobra, bijemy je, bijemy je, dobra. I serio, ale taki no trzy emeraldy to jednak spoko, nie? Dobra, więc teraz tak, okej, no, serio, byku. Naprawdę, dobra, szukamy właśnie jakoś tutaj dalej tych emeraldów. Serio, potrzebuję ich w tym odcinku jak najwięcej, bo są właśnie bardzo istotne.
Emeraldy, po co ci emeraldy, jak ty villagersów nie masz?
No bo można... Jak to nie ma, jak, jak mam ich pięciu?
Jest emerald!
Jest gdzie? Gdzie?
Pa, tu jest.
Okej, idę po niego, to właśnie widzę, że jest też dość sporo mobów, więc wbijam po niego stary serio, powiem ci, że tu coś takich emeraldów sporo.
Ej, całkiem ich dużo w sumie.
No ile ci wleciało z, te, z tej rudy, co? Śmiało, pochwal się.
No nie wyleciało, bo cały czas po niej skaczę.
Tak? A mogę ją sobie ja wykopać?
A, sobie wykop.
Dzięki, okej, mam teraz tutaj właśnie piątkę. No, jeden emerald, serio, jakie tej fortunki nienawidzę, serio.
No nie, to się nie opłaca, jak ty stary kopiesz, no to...
Dostałem od Abry kiedyś fortunkę dwa i mu zapomniałem oddać, no i w końcu sobie ją przygarnąłem. Nie tak sobie też lekko leczyłem z tymi kilofami, więc no, Abra, nie gniewaj się, nie?
Wow!
Dobra, co tam masz? Co tam masz, stary? Ja tu mam creepera, w ogóle powiem ci, że mam mieczyk nederytowy, który ma...
Prawie wpadłem w lawę. Jest!
Który ma na sobie knoka... Knok dwa. O, to się szanuje, więc teraz ci właśnie tej byczku nie ma. Ej, stary, to... Ile?
Chyba, chyba zebrałeś.
Nie, mam swoje tylko.
A, no to jeden wobec tego.
Jeden, no powiem ci, że no mega dużo, serio. No niby, powiem tak, kopalnia jest, jest nawet fartowna, ale no nie ma farta z naszymi fortunkami, okej? <laughs> Nie ma tutaj szczęścia na pewno, więc lecimy dalej. Ło! Ty weź, chłopie, uważaj, co? Ty weź uważaj.
Ej, to naprawdę buchło, stary.
To mega buchło, więc no powiem ci, że też właśnie sobie tutaj jakoś przygarnę expa, ponieważ mam w planach sobie ogarnąć jakiś tam, wiesz, nederytowy kilofik, więc byłoby sobie właśnie mega spoko.
Tu nic nie ma.
Więc teraz tak i teraz tak, a ty jaki wziąłeś kilofik, co? Do kopalni?
Ja mam diamentowy, stary, taki jak zawsze miałem.
No, czyli niby uczciwi, ale jednak mam trochę gorszą fortunkę, więc trudno, okej, lecimy dalej, właśnie jakoś sobie zaraz tędy jeszcze i owędy, więc serio, zobaczymy teraz, co z tego będzie, a w moim kanale też nie wiem, czy wiecie, ale mam swój drugi kanał, nazywa się Elvisoo, więc właśnie wam go bardzo polecam, macie właśnie link do góry w karcie tam w opisie, serio, subujcie, też codzienne odcinki z tej serii, to właśnie z tymi chłopakami, a my lecimy dalej sobie właśnie jakoś jeszcze tędy właśnie, przejdziemy sobie do tej lawy.
Stary, ja mam kill off na każdą okazję po prostu.
No to jest dobre, okej, to jest szczęśliwe, więc...
Nie, serio, teraz mam diamentowy, a jak będzie mi się chciało, to będę miał inny, czaisz, no na bogato, gościu.
Mhm. No to jest dopiero taki, wiesz, wybór, nie? Więc powiem ci, że no, były też właśnie tutaj spośród, gdyby jakieś emeraldy wbiły, jednak, znaczy emeraldy, diamenty właśnie, takie trochę bardziej niebieskie emeraldy, to byłoby ogólnie epickie, nie? Więc zobaczymy, co, co w tym odcinku znajdziemy, okej, bo tutaj właśnie widzę, że nie ma jakiegoś tego mega dużo, w ogóle to też, Abra, nie wiem, czy wiesz, ale w Minecraft szesnaście, w tym właśnie naszym normalnym świecie, pojawiła się nowa ruda. Wiedziałeś o tym w ogóle?
Jaka ruda?
To się, czekaj, to się nazywało brylant. No, brylant i to wygląda właściwie jak, tak.
Jak brylant, stary, usłyszałbym o tym chociaż raz.
Nie słyszałeś?
Co ty dzbana ze mnie robisz?
Jak to nie słyszałeś? No to jest taka ruda, ona wygląda tak samo jak ruda emeraldu, tylko że jest niebieska.
No nie ma!
Słyszałeś o tym?
O, ale to by było super, jakby to było, ale ty trolujesz.
Jak to było, skoro jest, stary? Czekaj, ona występuje na poziomie chyba, no nie wiem, jedenastym, wiesz?
Nie widziałeś ich naprawdę?
Y
Ja że miałem z pięć, naprawdę.
raczej... Raczej Elvisoo, ja rozumiem, że jestem nowy w tej wersji, ale... Coś mi tu nie... No, no, chyba jednak nie.
Nie widziałeś ich nigdy naprawdę, stary? To powiem ci, no trochę dziwne jednak, no bo każdy już je ma.
Tak, co najwyżej na twoich miniaturkach.
No, możliwe, no w sumie, no czyli no nie masz tego, no dobra. Myślałem, że będziesz troszkę łatwiejszy do sprankowania, okej, ponieważ Agentix to wpadł, dobra. <laughs> Okej, lecimy dalej, dobra, więc teraz cyk. No powiem ci, wiesz co? Może teraz właśnie jakoś sobie odbijemy tędy, żeby non stop tutaj nie chodzić, no szkielet nie bij mnie. Chodź, ale właśnie jakoś teraz za mną, więc teraz cyk.
Pyk, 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 nie ma.
Dobra, poleciał kolega, więc spoczko, lecimy właśnie jakoś teraz dalej i szukamy właśnie tutaj szybko tych, aha. Ja powiem ci, że... O! Tu jest właśnie jakieś wyjście, więc sobie nie polecimy, bo tu jest takie, powiem ci, że takie błędne koło. Teraz tak, okej, dobra.
Ty, a nie możemy się kopać przed siebie?
Ale no w sumie to jest nawet spoko pomysł, ale czekaj sekundkę, bo to właśnie jest jakaś jeszcze kopalnia, widzę, a, w, a tutaj właśnie, o ile się nie mylę, występuje najwięcej emeraldów właśnie w kopalniach. Czekaj, w ogóle też nie mam pojęcia, czy, czy zaraz są góry, czy jak, jak wiesz co? Sobie też właśnie jakoś tutaj zgarnę węgla, ponieważ okej, powiem tak, węgiel, no niby jest słaby, no niby każdy mówi, że jest słaby, ale no jak przychodzi to dlaczego, to levela nie ma, a węgiel właśnie taki level dalej, więc serio, sobie właśnie jakoś tutaj wolę zgarnąć, koniec potem płakać, więc teraz tak, teraz tak, serio, spoko, a ty gdzie jesteś, co? Zgubiłeś się, czy jak? Halo?
Ty, szukam, stary, czegokolwiek. Widzę twój nick.
A gdzie jesteś dokładniej?
Idę do ciebie, jestem.
O, tu jesteś, więc spoczko też wiesz to, sobie jakoś właśnie zgarnę ten lapis szybko, ponieważ ten jest właśnie powiem ci dość, dość, dość pożyteczny. Dobra, okej, a zwłaszcza tego exp, więc teraz powiem ci, no to jest właśnie taka ruda diamentu, ale troszkę bardziej taka no granatowa, więc trudno. I w ogóle pięć tam chyba było, było bloków, mam staki, to jest takie dobre. W ogóle ile w tych górach jest węgla, czekaj, ile tu jest tych węglów wszystkich, no po prostu no ciekawe to jest, więc zaraz tak i teraz tak, powiem ci, że właśnie tutaj myślę, że są emeraldy, ale nie, że występuje aż tyle węgla.
O nie, tu na górze nic nie było.
Pusto.
Ja.
No, przykro mi kolega, przykro mi bardzo. Okej, tam ci właśnie jakoś też widzę, więc sobie w, w swoim kierunku wbiję. Chodź właśnie, właśnie w kierunku mojego niku, co dajesz, żeby do mnie, nie? Dajesz, okej, mamy cię, więc spoko, dawaj do Elvisa, śmiało. I lecimy teraz właśnie to, aha, myślę, chciałem powiedzieć, że na was tutaj wbijam, ale tu nic nie ma, więc trudno. Polecimy sobie, jakoś, wiesz, to powiem ci, że na początku odcinka było mega fartownie właśnie, bo było tam właśnie kilka rud emeraldów obok siebie, a teraz jest taka, powiem ci, nawet lipa, nie? No trudno, no.
A czy no nic dziwnego, że były koło siebie, jesteśmy w górach, typie.
No w górach jest, że jesteśmy, ale teraz no zobacz, że no... Powiem tak, na początku było szczęście, to teraz jest troszkę jednak gorzej, więc no... Cóż poradzić, polecimy sobie, ej, czy tu już byliśmy, czy nie? I chyba nawet teraz tutaj... Aha, byliśmy, dobra, więc wiesz co, stary, mam pomysł. Chodź na poziom jedenasty i będziemy się kopali tak minimalnie przed siebie, aż czegoś nie znajdziemy, co? Dajesz?
No dobra, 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 tylko jeszcze żelazo tutaj wykopuję, bo ja...
Okej, ej, tu na stary nie było, tu... Ej, tu... Aha, dobra, no powiem ci, że...
Jestem, jestem biedny w żelazo, nie?
A ja jestem pogubiony bardzo w ogóle i to jest zombiaków, co się w ogóle dzieje? Dobra, mam mieczek bardzo dobry, więc ich wyjaśniamy szybko. O, ej, z nich wyleciało żelazo, to już dzisiaj w ogóle drugi raz, więc bardzo fajnie, dobra stary, więc wiesz, dawaj, co?
Ej, ale sztos.
Lecimy właśnie od poziomu lawy przed siebie, weź się kop, może właśnie jakoś tutaj trzy kratki ode mnie, co? Kop się właśnie jakoś tutaj tędy i lecimy stary, serio, to właśnie bardzo na te emeraldy liczę, ponieważ to jest serio na tych górach skarb, więc lecimy, nie poddajemy się, bo emeraldy to jest właśnie tutaj, o! I powiem ci teraz tak, stary, że ja to właśnie sobie w tym odcinku będę wykopywał wszystko, ponieważ potrzebuję coś sporo levela jednak, nie? Potrzebuję właśnie jakiegoś tam levela.
Ja też, ja też, jak na redstone na przykład trafiłem, to sobie go kopię.
No właśnie, o!
Co masz?
No i tak to kolego można żyć, okej, serio. Diamenty tutaj mamy, więc zaraz...
Jak siory? Wow! Wow, zombiak mnie do lawy wrzucił!
Wyjdziesz? Przeżyjesz?
Tak, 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 tak.
Dobra, to stary, czekaj.
O kurde, pierwszy raz chyba miałem taką.
Raz, dwa, trzy, cztery, i wyleciało mi tu właśnie widzę, że pięć, więc no bardzo fajnie.
O, fajne.
Bardzo dobry wynik, więc lecimy właśnie jakoś sobie zaraz tędy szybko. Serio, stary, powiem ci, że to jest nawet spoko, okej? Teraz tak sobie jeszcze jakoś tutaj właśnie wbijemy.
O, mam diaksy!
Diaksy masz? Co?
No, wykopałem już jeden.
Wow! I nawet, i nawet blisko siebie.
Ej, stary, tak blisko siebie.
Czekaj, czekaj, sprawdzę. F trzy plus G. To, to był to mój skrót, czekaj, bo mi tutaj nie działa w tym, w tym świecie, wiesz?
Siedem diaksów.
Nie działa mi to, okej.
Ja mam, stary.
To jest inny chunk, tak? Inny, to jest inny chunk.
Nie, czekaj, też mi nie działa. Nie, czekaj.
To mam jakiś błąd Minecrafta, serio, w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale trudno.
Ej, mi też nie działa!
Dobra, stary, masz diamenty, więc właśnie sobie jakaś tutaj skop, no czemuż by nie?
Mam siedem, stary. Ej, to my mieliśmy diaksy kopać emeraldy.
siedem. Ja mam pięć. No powiem ci, że to i to w sumie, no ale trudno. Lecimy, bo to jest właśnie non-stop biom górzysty.
To tak na mesie, stary, jak byłem kopać złoto, to znalazłem chyba też z dwadzieścia diaksów.
No co, <laughs> niezły wynik, więc spoczko. Lecimy dalej właśnie tutaj przed siebie, serio, nie poddamy się, dopóki w tym odcinku jeszcze jakiś właśnie emeraldów nie będzie. No chyba, że lekko zobaczy, zobaczymy z kursu, nie mam pojęcia. O, węgiel to jest sobie właśnie tutaj z chęcią przegadam. Powiem ci zaraz tak, stary. Jestem w stanie ci zaoferować dwa staki węgla w zamian za dwa emeraldy. Co ty myślisz, co?
Węgla?
No węgla.
Ty, w sumie to nie.
Dobra, no, co myślisz? No nie. A w sumie może byś chciał może dwa emeraldy za pięć diamentów?
<laughs> Nie.
Co o tym myślisz?
O! O, Elvisoo, już do ciebie idę.
Mhm. Albo wiesz co, sprawdzę kiedyś chętny, co zróbmy, że trzy emeraldy.
Elvisoo, już do ciebie idę.
Dawaj do mnie, kolego, dawaj do mnie. Okej, też właśnie jakoś się tutaj wbijam, okej, dobra. Okej, dobra, gdzie jesteś? <laughs> O, o, dobra, okej.
Co myśmy zrobili? Dobra, masz dwa.
Trzy. To jest aż pięć diamentów jednak, pomyśl sobie, to jest aż pięć.
Jazda.
O, no dobra, no tak się właśnie robi intereski, więc spoko. Dziękuję bardzo i teraz dodany i jeszcze...
Ej, ale ja nie wiem, czy my wyszliśmy z gór, czy nie?
No chyba nie, chyba nie, więc lecimy dalej stary przed siebie. Zaraz właśnie jakoś tutaj się przekonamy.
No bo coś takie... O, diaksy mam.
Serio? Ile?
No. Stary, ósemka.
Nie gadaj.
No cho, zobacz.
No to jest, powiem ci, szczęście, no.
Stary, wykop... Co my w końcu kopiemy?
O! Uuu, żelazo! Żelazo! Koło diamentów sobie właśnie z chęcią zgarnę. I jeszcze lapis, ej, to jest fartowna kopalnia, serio stary. To jest bardzo fartowna kopalnia, mega. Więc spoko, właśnie to się jakoś bił expik, więc wiesz co?
Dobra, stary, kopię te diaksy.
Skopię sobie, a ja się odsunę, żeby to właśnie jakoś sobie nie, przypadkiem nie zgarnąć, dobra. Odsunąłem się, żeby nie...
Nie wiem, czy nie zebrałeś, mam dwadzieścia osiem, stary.
Mam zero. Co? Dobra. Sporo. E...
Ej, ale to są góry, bo coś...
Tak.
E, ale te, te diaksy to tak...
Kopię stary, powiem ci, że tak lekko za nisko, wiesz? Przejdź sobie na...
Bo wykopa... Kurczę. Nie zatrzymałem się, akurat stary, patrz, emerald właśnie był.
Co?
Patrz, widzisz?
O, proszę.
Pa, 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 pa. Możesz go sobie wziąć w sumie.
O, ej, dzięki! W ogóle też taki stary protip. Kop się na kratkę wyżej, ponieważ właśnie teraz to jest właśnie dynastka, więc zejdź sobie. I powiem ci, że no taki emeraldzik to spoczko jednak, więc teraz cyk i cyk, serio, postarajmy się, zróbmy z tego odcinka najlepszy odcinek z kopania ever, ponieważ no zobacz, taka seria była na początku kopalnia, nie? Tam chyba właśnie zdobyłem w pierwszych trzech minutach odcinka trzy emeraldy, nie? Więc spoko.
Ej, nie, ta jaskinia była O P.
Lecimy.
Serio, była dobra.
Ona była pewna, ale potem, potem właśnie chyba jakoś z tego biomu wyszliśmy i potem znowu na niego wbiliśmy, nie mam pojęcia, serio, nie mam pojęcia, pogubiłem się, więc teraz tak lecimy. Dobra, redstone'ik zawsze na propsie, okej, serio, zawsze na propsie, więc to właśnie tak szybko zgarniamy i lecimy dalej w kierunku tej właśnie aberki, ponieważ właśnie tutaj, tak powiem ci, że lekko masz na naszą uwagę, jeśli chodzi o szybkość.
O!
O!
To jest cave'ik.
Sporo to jest w ogóle lawy, tak tutaj zauważyłem, więc no...
No właśnie, ho, ho, tu jest stary cave cały.
Okej, zaraz go sobie ocenimy. Dobrze. O, ale tu jest byczo! Ile tu jest, chłopie, lawy, to powiem ci, że no ciekawie, ciekawie. I tu jest też, powiem ci, też sporo...
O!
Oho! Aaaa, redstone zawsze się opłaca kopać, nie?
O!
Więc no fajnie, fajnie, dobra. Lecimy też właśnie jakoś tam.
Ale czy tu coś jest?
No potrzebuję emeraldów, no tak powiem ci, że potrzebuję tak fez jednak, ponieważ właśnie sobie myślę, żeby zrobić taki sklepik samoobsługowy, gdzie będziesz miał normalnie villagerów, nie? To jest mój pomysł.
Aha, jest złoto, możesz wykopać, jeśli bardzo, bardzo tego pragniesz.
O, dziękuję koleżko, dziękuję. Powiem ci, że taki jesteś bardzo hojny.
Ale stary... A, tak, chodź, zobacz, fajne rzeczy.
Mm. Emerald, czy coś jeszcze innego, co?
Zobacz!
No, ale... Ale... Eee, fajnie, Abra, fajnie. Bardzo się...
Tak wyszło, stary, ja nie chciałem szukać.
No. Znaczy, nie, nie, nie skomentuję tego, okej, więc spoczko sobie właśnie się zgarnia węgiel i co, to chyba teraz lecimy dalej w kierunku tego cave'a, co?
So, sorry.
Czy nie?
No chyba tak, stary, chyba...
To dalej już polecimy sobie. Tu właśnie widzę, że jest pusty, więc polecimy sobie tędy i owędy właśnie.
Ej, no ale tutaj mógłby być jakiś emsik, no.
O! No przydałby się na serio, potrzebujemy właśnie tych emsów fez, no. Byłoby mega, więc teraz teraz tych w ogóle stary, nie chcesz może kupić za emeralda trzy i pół staka węgla?
Nie, stary, nie, już mam dużo.
Wiesz ile to jest trzy i pół staka węgla? Czaisz to?
Nie, nie, byczku, mam dużo.
A, czterna, a, a czternaście golda?
Byczku, nie, nie. Nie, byczku, nie, nie.
A tarczę amerykańską?
Nie dostaniesz ode mnie, nie, nie.
A właśnie, moi kochani, jeśli właśnie byście, byście chcieli zobaczyć mojego Instagrama, to macie go oczywiście w opisie, nazywa się Elvisoo Podłoga Oficjal, to właśnie macie serio bardzo amerykańskie zdjęcie, więc właśnie mnie bardzo polecam, macie tam właśnie, no więc no, no powiem tak, follow to właśnie musi być konieczny, a my lecimy sobie właśnie dalej jakoś sobie tutaj wokół tej lawy, dobra, eee...
Ej, ja poszedłem dalej w cave'a, stary, bo tutaj znalazłem odnogi.
Tak, a gdzie jest niby? Czekaj, gdzie?
Do góry, w prawo jakby, ale...
Du...
Ale tu, stary, nic nie ma.
Eee, to jest lewo? Dobra, więc wiesz co, wróćmy może jakoś tutaj właśnie do mnie, polecimy dalej przed siebie, co? Bo to jest takie właśnie najbardziej rozsądne, tylko sobie jakoś to jeszcze szybko garnę ten węgiel i lecimy dalej właśnie przed siebie, kopiąc jakoś tam właśnie emeraldy, diamenty i wszystko to się właśnie jakoś napotka w ogóle. Co już jakoś tutaj właśnie szybko śmieci wyrzucę, tego nie potrzebuję.
Tu nic nie ma.
Gdzie jesteś?
No idę.
Dobra, to idzie dziś, a ja sobie jakoś to właśnie zrobię segregację szybką. A w momencie w ogóle to tutaj szybko wezmę, to właśnie mamy węgiel, tu jest właśnie lapis, który jest zbyt, zbyt dużo, tu jest właśnie redstone'ik, ee, tutaj właśnie powinny być diamenty, ale tutaj nie ma, więc to sobie dodamy golda, żelazo, emeraldy i żelazo, picobello, stary, lecimy dalej, co? Czy nie?
A gdzie? A, widzę twój nick, dobra, lecę.
Cofuje się właśnie jakoś do mnie i lecimy właśnie, ponieważ musimy w tym odcinku serio coś dobrego znaleźć, więc co? Ja się wkopuję w to miejsce, a ty trzy kratki obok, co? I lecimy serio. Okej, dobra, nie było tematu.
Gravel, spoko opcja. Spoko miejsce, stary, żeś wybrał.
Znaczy, no jest najlepszy, no. Eee, wow, naprawdę brakuje mi słów. No ponieważ, no okej, zawsze jest gravel, no jest zawsze, ale też, też sobie pomyśl, ponieważ jak właśnie sobie zdobyłeś ten netherite, nie?
No, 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 no.
To zauważyłeś chyba, że kiedyś, tak dawno temu, była sobie bardzo mądra osoba, która sobie pomyślała, a dodamy w Minecrafcie do kopalni gravel, okej. No i...
Stary, ktoś wpadł na pomysł, nie? Że to będzie dobry pomysł.
Tak. Tak. I jeszcze lepsze, stary, i jeszcze lepszy.
Jakby hit.
I właśnie ktoś przy aktualizacji Minecrafta jeden kropka szesnaście sobie wpadł na pomysł, a czemu żeby nie dać im tego jeszcze w Netherze, nie? No po prostu, no, wszędzie gravel, wszędzie.
W nederze, w kopalni, pod wodą, wszędzie.
Świetne uczucie, no nienawidzę, okej, to jest gorsze niż piach, a się niczym nie różni, więc lecimy dalej przed siebie.
Nie, ale piasek przynajmniej, stary, z spoczko blokiem.
Tak, on się przydaje.
Można sandstone zrobić, można szkło zrobić, a z gravelu? Byku.
No, ewentualnie wiesz, no.
O! Jakiś taki prezent mi, stary, wpadł.
O, ciekawie się robi.
Nie wiem, czy nie, nie ośmiokrotny prezent.
A jaki?
Oj, chyba nie ośmiokrotny.
Redstone jest mój.
No nie, niestety czterokrotny tylko.
Czterokrotny. No bardzo mi przykro, kolego. Więc mogę to właśnie schować sobie właśnie jakoś wezmę szybko ten węgiel, ponieważ jest bardzo pożyteczny. Dobra, co tam się wyleciało z tego?
Eee, mam trzydzieści dziewięć diaksów, stary.
trzydzieści dziewięć diaksów.
A my poszliśmy w końcu co kopać? Bo ja zapomniałem.
Emeraldy! Emeraldy takie, wiesz, takie...
Jak?
Takie...
Mam, stary, dwa emsy przy sobie.
A nie chcesz mi jakoś może teraz opylić? Sprzedać?
E, ty, ty nie.
Dobra, ustalmy. Dam ci cztery staki, cztery staki węgla,
Ty no byku, nie dam ci emsów.
dwa i pół staka lapisu, trzy i pół staka redstone'a, czternaście golda i trzynaście żelaza.
Jaki chcesz mieć? Nie no, gościu, pal gumisko, no.
To jest wszystko sam wykrył, serio, to jest wszystko sam. <laughs> Serio, bro.
Nie ma opcji.
No. Powiem ci tak, bardzo okrutny jesteś, serio. Myślę, że jesteś troszkę bardziej przy-, przyjacielski, ale no, no jednak nie.
Stary, dałem ci emsy.
No ale no, tylko dwa mi dałeś, no wiesz, nie, sorry, trzy, ale no i tak trochę mało jednak, nie?
Nie no, gościu, ty w ogóle pal gumę, nie?
Dobra, powiem ci, że no biorąc pod uwagę argument, że sobie tak po prostu swój kilo przygarnąłem, no to...
O! O!
Nie.
Hej.
Tak się, kolego, nie bawimy. O, a taki kewik, dobrze, to mi pasuje, więc teraz cyk. Ile tu jest w ogóle mojego kochanego bloku?
Patrz!
O, róża, sobie ją wezmę.
Kwiatek.
Okej, niech będzie symbol, symbolem emeraldów.
O, stary, patrz.
O, dziękuję, w końcu. Okej, no chyba dwa, bo teraz nie patrzyłem, ale właśnie chyba coś w tym stylu, więc spoko.
Ty, ale w końcu, nie? W końcu coś.
Więc nas góry nie opuściły, serio, góry nas jeszcze nie opuściły, więc bardzo fajnie. Siemano, szkielet w ogóle, siemano byku, siema, trzymaj się tam, nie macie, dobra. Okej, więc lecimy jakoś sobie też tędy, dobra. Tu jest w ogóle jeszcze jakieś zejście, więc ciekawie.
Tutaj już jest chyba za wysoko.
No powiem ci, że to jest takie i tak dziwne miejsce, gdzie teraz właśnie wbiłem.
Gdzie ja jestem?
Takie bardzo niskie, więc sobie też właśnie jakoś tutaj wbiję lekko wyżej. Siemano w ogóle ten szkielet. E, to tylko wiesz co? Tak się jeszcze jakoś nie zgub, nie, nie zgubę, żeby się tak, wiesz, no potem nie rozdzielić, nie wiesz, o co chodzi.
Dobra, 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 dobra.
O! No powiem ci, że ciężko będzie się nie, nie rozdzielić.
Mam emeralda kolejnego, a ty jak tam?
Tak? Wiesz co, ja do ciebie może teraz właśnie jakoś wbiję.
Chodź do mnie, stary, ty sobie go wykopiesz.
No byłoby ogólnie mega ciekawie. Tam właśnie widzę twój nick, więc sobie do ciebie wbijamy już, okej, dobra, alright, więc zaraz cyki, cyki, cyk. A co mogę tam wbić, nie? Też mogłem wbić w tym kierunku, więc teraz raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dobra.
Emeraldzik jest grany, więc lecimy z nim. Mam to tutaj trzynaście, ile tego wyleciało? Okej, no jeden, no. Nie jest źle, ale jest spoko, jest jest spoko, więc lecimy dalej sobie jeszcze. Szukamy kolejnych sztuk emeraldów, dobra, nie ma cię szkielecie. Poddaj się w ogóle, jakoś tu jest, widzę, że kanion nawet, rozumiesz, to kanion znalazłem, no jak jestem
No serio, ale ten emerald wysoko był bardzo.
wysoko nawet. Wiesz, to one właśnie, o ile się nie mylę, występują w losowej odległości, nie? Nie jest tak powiedziane, że mają jakiś tam limit wy- wysokościowy. Więc teraz cyk i teraz cyk, no będzie właśnie jakoś tutaj ich nie widzę niestety, więc troszkę przykre. O! Jaka miła, złota niespodzianka. Dobra, tu mamy jeszcze. No, fajna kopalnia. No, ee, fajna kopalnia. I Abra, stary, nie uwierzysz. Znalaz znalazłem tam nową rudę w Minecrafcie, no tylko wiesz, niebieską, e, w kanionie, wiesz?
Dawaj. Ale gdzie ty jesteś?
Zobacz. To jest nowa ruda, stary, widzisz ją?
Nie widzę cię, stary, nawet.
No to chodź do mnie, ci ją pokażę, zobacz. To jest ta nowa ruda.
Ja nawet nie wiem, jak do ciebie wrócić.
Okej, no to ja sobie ją wykopię i mam teraz w końcu, wow, mam ametyst, wow. Ciekawe to wygląda, no.
Stary, nie ma czegoś takiego.
Jak to nie ma, nie znasz się.
Nie ma takiego czegoś.
Jesteś tu nowy, okej, sorry kolego, tam i wiesz, w ogóle bez, bez wątpliwości, no.
Stary, nie ma.
Jak to nie ma, jak jest?
Ja nie wiem, stary, gdzie jestem.
Jestem w kanionie, a ty?
Nie wiem.
Kanion, o! Zielony kolega!
O, jestem w kanionie, stary.
Siem. Dobra, to wbije do mnie jakoś też właśnie sobie jestem w kanionie, stary, więc szukamy się, dawaj, szukamy się. To jest w ogóle...
Ale tu jest w ogóle kopalnia jakaś.
Tu już, tu już ktoś był, albo tutaj byłeś, nie mam stary pojęcia. Czekaj, jaka kopalnia?
Ale nie widzę cię w ogóle, byku.
Czekaj, stary, a wiesz co? Może postaraj się właśnie jakoś wrócić do miejsca, w którym byłeś, co? To byłoby tutaj właśnie nawet rozsądne, bo jestem właśnie obecnie w kanionie, więc śmiało, byczku, wbije do mnie jakoś. A ja poczekam.
Nie, stary, nie ma opcji, że ja cię znajdę.
Czekaj, mam plan. Mam, mam, mam plan. Weź się cofnij i wróć w to miejsce.
Dawaj. Nie cofnę się, bo już, stary, nie wiem, gdzie jestem. Nie, powaga, stary, ja nie mam pojęcia, gdzie jestem.
Nie ma opcji? Dobra, więc dajmy sobie telefon, takie serio, jeszcze się, się może poszukamy.
Ciebie w ogóle było nigdzie.
No ja cię no jakoś jeszcze powiem ci, że szukam, więc spokojnie, powiem tak, nie poddawajmy się, jest jeszcze nadzieja, więc na wiesz, lecimy właśnie jakoś właśnie do góry. Dobra, gdzie jest twój nick, chłopie? Gdzie jest twój nick? O!
Jestem, patrzę sobie na kanion.
Ale, który kanion? Powiedz mi, czy tam jest sporo kobla?
Nie. Nowy kanion.
Hmm. Jeśli masz jakiś nowy kanionik, więc no, powiem ci, że no, jest to co najmniej dziwne, ale spokojnie, nie poddamy się, zaraz jakoś to właśnie jeszcze poszukamy, a przynajmniej tak właśnie mi się wydaje, że to znajdziemy, ponieważ no, ej, a byłeś w takiej mega symetrycznej kopalni?
Nie, stary, ja nie wiem, o czym ty do mnie w ogóle rozmawiasz, nie?
No powiem ci, że no, dość sytuacja niekomfortowa. Łoho! Ej, wykopałem sobie golda, a patrzę emerald, nie, więc no fajnie, fajnie, sobie jakoś zgarniam szesnasty.
Mam twój nick.
Tak, masz mój nick, to dobrze. Wbiję do Elvisa. O, siemano w ogóle Enderman, siemano byku, siemano Abera! W końcu, stary, po tylu minutach, sekundach, czaisz, nie?
O, złoto!
Kolejne?
No pa.
Ja powiem ci, że jest ogólnie mega szczęśliwy, bo właśnie sobie właśnie je znalazłem, a pod nim był emeraldzik, więc no ciekawie, ciekawie. Więc będziemy jeszcze sobie właśnie jakoś tutaj tędy, jeszcze tędy, bo pewnie sobie jeszcze jakoś właśnie tutaj polecimy. Serio, potrzebuję w tym odcinku jeszcze chociaż jednego emeralda. Serio, nie poddam się, dopóki tu jeszcze jakiegoś nie będzie emeraldzika.
Oj, to nie będzie easy.
To nie będzie easy. No ło! Jak się rzucił chłop na mnie! Dobra, no dobra.
Sekundę temu chłop Emeralda znalazł, a powiedział, że ej, muszę kolejnego.
No, byłoby spoko, więc teraz czekaj sekundkę. No, wiesz co?
Powoli w to wątpię, ponieważ no tutaj naprawdę nie ma nic takiego ciekawego, nawet tutaj ba, nawet tutaj nie masz właściwie żadnych nowych, nowych kopalni, więc tym bardziej... O! Tu nas jeszcze nie było, okej? To jest nowe miejsce, więc no... Aha, myślałem, że to jest emerald, to jest creeper, okej, dobra, nie było tematu, dobra, tam sobie buchnie kolego. Dobra, nic nie odkrył, więc trudno, polecimy sobie właśnie jakoś tutaj do, właśnie do przodu, zobaczymy też, coś, coś będzie na końcu, no. Węgiel, więc wiecie co? Skopę sobie właśnie takiego tego węgla i to żelazo, to no powiem wam, że to się właśnie zaraz wszystko zgarniemy, ponieważ to jest ogólnie mega ciekawe, więc teraz tak i teraz tak serio, wszystkiego po trochu, będziemy zaraz bogaci, serio, będziemy najbogatsi w tym serwerze węgiel, więc teraz tak, okej. Wszystko? Ty już coś nie widziałeś?
Wszystko.
Um, Okej. Więc teraz zrobimy tak, żeby nas moby nie zabiły, więc moi kochani, w tym odcinku to będzie finał, ponieważ właśnie tutaj sobie zabraliśmy dość sporo materiałów, czyli uwaga, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć staków węgla, cztery staki lapisu, cztery staki redstone'a, szesnaście emeraldów, okej, szesnaście emeraldów, trzy sztuki żelaza, e, pół staka golda, diamentów zero, tak?
Dobre. <laughs> Zero diaksów.
Zero, więc właśnie bardzo, bardzo dziękuję, sub, sub, subskrybujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, żeby być właśnie na bieżąco. Nowe odcinki na tym kanale są codziennie, więc to jest właśnie bardzo ważne. Suby i dzwonek, chyba każdy wie, jak utrzymać serduszko i też właśnie wam bardzo, bardzo polecam mój drugi kanał, no to właśnie Elvisoo Games, właśnie na nie macie moje też codzienne odcinki tej serii, ale są też bardzo chore akty, więc tym bardziej. No i co? Zobaczcie sobie właśnie na Instagramka, macie do niego link w opisie Elvisoo podłoga oficjal. No i co? Dziękuję właśnie bardzo i widzimy się na odcinku jutro. Siemaneczko, Eleczko, yo!
Leczko jo.